W pierwszej kolejności chciałbym podziękować drużynie, sztabowi, zawodnikom za dzisiejszy mecz, ponieważ kosztował nas bardzo dużo zdrowia i determinacja, którą pokazaliśmy, myślę, że była kluczowym czynnikiem do osiągnięcia dzisiaj sukcesu na tym terenie, bo możemy teraz analizować aspekty piłkarskie bardzo dokładnie, natomiast to poświęcenie, które pokazaliśmy, myślę, że po prostu pozwoliło nam na to, że zdobyliśmy 3 punkty. Również podziękowania dla kibiców, ponieważ stawili się w fenomenalnej liczbie i ten doping dla nas był bardzo istotny. Też cieszymy się, że daliśmy im sporo radości, jeżeli chodzi o ten mecz. Z perspektywy całego tygodnia mieliśmy dość sporo problemów. Dzisiaj w pierwszej jedenastce zaczęli zawodnicy, którzy nie odbyli treningu przez cały tydzień albo odbyli jedną jednostkę treningową już przed samym meczem, ponieważ leczyli urazy i to nastawienie, które pokazali, myślę, że było bardzo ważne, tak jak powiedziałem na wstępie, w kontekście osiągnięcia rezultatu. Nikt nie narzekał, nikt nie chodził, nie zastanawiał się, jak to będzie, tylko po prostu zacisnęliśmy zęby i w obecnej sytuacji, w której jesteśmy, w tym, że chcemy być jak najwyżej w tabeli i każdy mecz jest dla nas naprawdę bardzo ważny, to miało kluczowe efekty i zamierzony cel. Myślę, że z przebiegu meczu podeszliśmy do spotkania pod kątem dobrej organizacji w obronie i momentach, w których chcieliśmy grać wysoko, wypychać Motor. Myślę, że ta organizacja w obronie i w szczególności to ustawienie 5-4-1, te momenty wyjść do kontry były dobre w naszym wykonaniu i też powodowały to, że drużyna Motoru, która w momencie, kiedy atakuje, jest wysoko ustawiona, w tych fazach przejściowych na pewno ma więcej problemów, z tego potem są kartki, z tego potem są też sytuacje. Myślę, że tutaj jakby ta strategia przyniosła zamierzony efekt z racji tego, że no, graliśmy też z przewagą jednego zawodnika i myślę, że to był kluczowy moment dla spotkania. Co więcej, ten pierwszy moment w chwili, kiedy graliśmy 11 na 10, w naszym wykonaniu był bardzo solidny, ponieważ pokazaliśmy dużą kulturę gry. Często zmienialiśmy stronę, próbowaliśmy cierpliwie budować tę akcję, co powodowało to, że Motor przy swoim nastawieniu, intensywności, mimo tego, że grał w 10, bo to też należy pochwalić, nie był zespołem, który się bardzo cofnął, tylko próbował nam tą piłkę odebrać. I tutaj wykazaliśmy dobrą kulturę gry i dzięki temu też strzeliliśmy bramkę. Natomiast na pewno zespół gospodarzy, mimo tego, że grał w 10, pokazał też dużą wolę walki i też trzeba to docenić, bo nie okopał swojej bramki i nie liczył na przetrwanie, tylko też próbował ten mecz wygrać. To na pewno zasługuje na szacunek, tak jak i praca trenera w tym miejscu.
Zwycięstwo dla nas bardzo ważne w kontekście układu tabeli. Cieszymy się, że przełamaliśmy w jakiś sposób ostatnie dwa spotkania, w których tego zwycięstwa brakło i myślę, że ten mecz i jakby to, w jaki sposób go wygraliśmy, będzie ważny w kontekście przyszłego tygodnia. Wypada nam trzech zawodników. To jest na pewno szansa dla piłkarzy, którzy czekali na to, żeby rozpocząć w pierwszej jedenastce. Nie traktujemy tego jako wymówkę czy jako coś, z czym sobie nie poradzimy. Teraz jest właśnie bardzo ważny moment dla tych zawodników, na których będziemy chcieli postawić, że w tej sytuacji, w której rozpoczną od początku, żeby udowodnili, że to miejsce w składzie im się należy. I z takim nastawieniem rozpoczniemy ten mikrocykl przed Lechią Gdańsk.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań. Proszę.
Dzień dobry, panie trenerze.
Momencik, jak do mikrofonu już idzie. Proszę bardzo.
Dzień dobry, panie trenerze. Stanisław Malec, teraz pasy.pl. Gratuluję zwycięstwa, gratuluję panu również takiego mentalnego odbudowania drużyny po tych dwóch porażkach i w związku z tym pytanie, czy pan zastosował jakieś nowe bodźce, czy po prostu to odrodzenie takie mentalne drużyny nastąpiło samoistnie?
Czy, tak jak często mówię, no, ja nie przypisuję sobie zasług za zwycięstwa, bo na wynik końcowy w sporcie wypada wiele czynników. To jest praca trenera, sztabu, to też jest to, co robią zawodnicy na boisku, bo wszyscy za to biorą odpowiedzialność. Wiadomo, że zawsze trener jest tym osobą, która stoi jakby w pierwszym rzędzie i wiele osób, które analizuje pracę w pierwszej kolejności, no jakby ocenia tą pracę trenera. Natomiast jakby to nasze nastawienie i ten nasz mental, tak jak często wam powtarzam, on się nie zmienia. To jest dobry poziom i zespół funkcjonuje naprawdę na zasadzie tego, że zależy wszystkim, aby być jak najwyżej. Nie traktują Cracovii jako miejsca, w której po prostu przyszli sobie pograć, tylko naprawdę chcemy osiągnąć dużo i wiemy, że nas na to stać. Czasem po prostu są momenty, w których ciężko jest wytłumaczyć pewne rzeczy i wiadomo, że one się później wiążą z brakiem pewności siebie, z brakiem wiary w sukces, no bo wszyscy jesteśmy ludźmi. To z naszej strony nie następuje jako sztab, no, dzień tak naprawdę w dzień i no, również na odprawie przedmeczowej powtarzamy zawodnikom, żeby mocno wierzyli w siebie, żeby byli pewni tych działań i w szczególności w tych trudnych momentach nie panikowali, tylko grali swoje, więc to jest rola, uważam, nas wszystkich tutaj, ale również piłkarzy, którzy dźwignęli to dzisiaj na boisku i to jest dla nas po prostu bardzo ważne.
Panie trenerze, w wyjściowym składzie na lewej stronie zagrał Patryk Janasik, taka nieoczywista dla niego pozycja. Skąd ten pomysł i Patryk dograł do końca na tej pozycji, więc pewnie nie grał źle. Jakby pan Ocenił jego występ i czy obroniła się ta decyzja?
Myślę, że jakby nie do końca się zgodzę, że pozycja nieoczywista dla Patryka, ponieważ w Śląsku, w którym zdobywał mistrzostwo, to jakby większą część czasu spędził na tej lewej stronie, też w takim układzie trójkowym i jakby to jest dla Patryka nie nowa rzecz, natomiast może nie do końca naturalna, bo Patryk jest prawonożny. Natomiast analizując mecz z Lechem i też ilość roszad, jakie wykonaliśmy w linii obrony, no bo postawiliśmy dzisiaj na Virgila i postawiliśmy na Patryka Sokołowskiego w środku. Nie chcieliśmy doprowadzić też do sytuacji, że będziemy zmieniali wielu zawodników i też prawda jest taka, że Patryk w wielu sytuacjach w Poznaniu zagrał przyzwoite zawody. Też dobrze wyglądał w tygodniu i stąd też była decyzja, że rozpoczął dzisiaj od początku. Myślę, że to jest też zawodnik, który potrzebuje trochę wiary, też również z mojej strony, bo cały czas tak naprawdę pełnił rolę zmiennika Otara i grał mało. I teraz dostał tego zaufania więcej, zagrał drugi mecz i myślę, że będzie wyglądał coraz lepiej, bo rozmawiałem też o zawodniku, który ma dobry potencjał sportowy, natomiast no, przez tą rywalizację, która była i też dyspozycję Otara, tych minut po prostu było mniej. Natomiast teraz zdecydowaliśmy się na taki układ, jak widać zadziałało, bo dużo działań było solidnych. Oczywiście znajdziemy rzeczy, które były do poprawy, w szczególności w tych fazach przejściowych, w momencie, kiedy odbieraliśmy piłkę, można było mieć trochę więcej spokoju z tej lewej strony, ale jakby docelowo aktywność Patryka, działania, ustawienie, kontrola środka, wbiegnięć zawodników Motoru, to co chcieliśmy zrealizować, była na dobrym poziomie, dlatego myślę, że tutaj jakby się obronił i jeżeli będzie dalej utrzymał tę dyspozycję, może liczyć na to, że będzie rozpoczynał w pierwszej jedenastce.
Czy po czerwonej kartce dla Motoru pan zmienił coś w pierwotnym planie gry, coś istotnego?
Czy no w pierwsze tempo w momencie, kiedy była przerwa i w przypadku tam kontuzji jednego z zawodników rozmawialiśmy o tym, aby zachować spokój. Zmieniliśmy stronami Ajdina i Filipa. Ajdin miał za zadanie więcej operować w środku. Aktywność też środkowych obrońców i między innymi ten ruch Mauro, który był wykonany. To Mauro podjął decyzję też na boisku pod kątem ataku przestrzeni. Wynikało to też z dynamiki gry i sytuacji, którą tworzyliśmy właśnie w tym momencie. Pracujemy często nad tym konceptem, w którym jeden z półbocznych obrońców włącza się do pola, pod pole karne przeciwnika. Między innymi widzieliśmy to często z Kubą Jugasem w ostatnich spotkaniach, gdzie często Kuba wybierał się pod właśnie ten rejon. Teraz zrobił to Mauro, natomiast przyniosło to efekt. Natomiast przede wszystkim przy przewadze jednego zawodnika, w szczególności w tym pierwszym momencie, trzeba grać bardzo mądrze, cierpliwie, wykluczyć możliwość kontry przeciwnika i utrzymać się przy piłce, postarać się, tak jak Motor jest intensywny i próbuje grać wysokim pressingiem, zmienić stronę, wytrzymać, przegonić w cudzysłowie, bo potem łatwiej jest jakby znaleźć miejsce pomiędzy liniami. Tak jak powiedziałem, no, organizacja Motoru, w szczególności jeżeli chodzi o te działania pressingowe, jest naprawdę dobra.
I jakby tutaj trzeba by być mądrym w tych działaniach, ale tak jak powiedziałem, no to jest część planu. No plan mamy na każdy mecz i na każdy trening, ale druga jest część, żeby to trafiało do zawodników i oni dzisiaj też na boisku spisali się po prostu bardzo dobrze i trzeba to docenić.
Zapytam jeszcze o bramkę Perkowicza. No wyglądało, że on tak nieprzypadkowo się znalazł w polu karnym i Hasic tak jakby troszkę wcześniej wiedział, że on no, znajdzie się w tym miejscu, gdzie może strzelić gola. Czy te sytuacje były wcześniej ćwiczone, czy po prostu jakoś tak wyszło samo?
Wiem, że dziennikarze oczekują od razu odpowiedzi na takie pytania, czy jak wyjdzie jedna sytuacja na boisku, czy była ćwiczona, bo to tak nie działa. Tworzymy środowisko, tworzymy różne warianty meczowe i jakby no dokładnie takiej sytuacji, po jakiej szliśmy bramkę, nie ćwiczyliśmy i uważam, że większość sytuacji, które są na boisku, nie są ćwiczone dokładnie jeden do jednego, że ty masz tam wbiec, ty masz tu podać, bo determinuje to przeciwnik, determinuje to sytuacja w meczu, moment w meczu, w zarządzaniu meczem.
Bo to wyglądało jak z podręcznika po prostu.
I jakby tworzymy środowisko, że jeden z półbocznych obrońców ma się włączać do ofensywy. Czasem jest to lewa strona, czasem jest to prawa strona. Natomiast ruchy zawodników też leżą w ich gestii i też nie możemy, tak jak powiedziałem, sobie tutaj tworzyć takich nie wiadomo jakich teorii, no bo to jest część, za którą odpowiadają zawodnicy i część, za którą odpowiada sztab, więc jakby środowisko i to, że jeden właśnie pół prawy bądź pół lewy ma się włączać, jest ćwiczone, natomiast ruch, który wykonali, to jest ruch Mauro i można powiedzieć umiejętności Ajdina, który potrafi taką piłkę dać, bo już nieraz rozmawialiśmy, to jest zawodnik o bardzo wysokim poziomie i kolejny mecz to udowadnia i liczę, że jakby utrzyma tą swoją dyspozycję, bo jest dla nas w kontekście całej drużyny bardzo ważny.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę, Miłosz.
Dobry wieczór, trenerze. Miłosz Iwaniec, Akademickie Radio Centrum. Gratuluję zwycięstwa i ja mam takie pytanie właśnie, no bo jednak i pański zespół, i Motor, no to jednak są mocno ofensywne zespoły, strzelacie dużo, ogólnie dużo bramek pada. Pamiętamy też jesienią 8 goli. I czy trener spodziewał się dzisiaj jednak troszeczkę takiego innego obrotu spraw? No bo jednak tylko jedna bramka w porównaniu do tego, co się działo jesienią, prawda? No i jednak taka twarda bardziej gra. Dziękuję.
Czy w pierwszej kolejności nastawialiśmy się na bardzo dobrą organizację w obronie i na te momenty, w których odbierzemy piłkę i to było dla nas kluczowe. Motor nie jest tym samym zespołem, którym wygraliśmy 6-2 i w pełni to rozumiemy i też jak pamiętacie tamto spotkanie, wasz napastnik wychodził sam na sam około 70 minuty i gdyby trafił, to ten mecz też by się ułożył inaczej. Natomiast te właśnie działania w momencie, kiedy odbieraliśmy piłkę, dały nam bardzo dużo skuteczności w tym pierwszym meczu. Analizowaliśmy ostatnie spotkanie z Motorem, natomiast teraz ta organizacja jest na wyższym poziomie, dlatego nasza organizacja w działaniach defensywnych też musiała być bardzo dobra. I w pierwsze tempo nastawialiśmy się na taką grę, czyli pracę w kompakcie 5-4-1, bliskie odległości między sobą. I to było dla nas kluczowe, bo tak naprawdę jeżeli teraz przeanalizujemy mecz na szybko, nie chcę się gdzieś tam pomylić, no ale takich sytuacji stuprocentowych czy klarownych do strzelenia bramki, no Motor nie stworzył. I jakby to było dla nas ważne w kontekście jakby wykluczenia tych atutów.
Natomiast no, widzieliśmy jakby możliwości w momencie, kiedy Motor traci piłkę i jakby jest ustawiony wysoko, no to w konsekwencji gdzieś tam w takiej całej strategii mogło przynieść rezultat, że jest czerwona kartka, no właśnie z tej fazy przejściowej po odbiorze, gdzie Filip wszedł przed Sampera. I to było dla nas jakby kluczowe w takim podejściu na mecz. Jakby to, o czym pracowaliśmy w tygodniu, to, co chcieliśmy zrealizować.
Proszę.
Dzień dobry trenerze, Michał Pietrzak. Ja tak to pytam o to, bo trzeba przyznać, szczególnie w pierwszej połowie Cracovia dosyć często dawała Motorowi piłkę, pod tym względem, że dawała po prostu grać. Nie zawsze tak jest. Najczęściej Cracovia jednak powiedzmy prawie, że pół na pół też lubi pograć piłką. Czy to taki był też dzisiaj trenera plan, czy jednak tak po prostu wyszło z gry, że jednak to Motor częściej utrzymywał się przy piłce?
Nie, taki był plan. Mieliśmy grać w obronie niskiej, szukać sytuacji po przejściach, wysoko mieliśmy stać do otwarć i iść po autach w pierwszym sektorze, kiedy Motor rozgrywał i to była po prostu strategia pod mecz.
To jeszcze dopytam o te fazy przejściowe, bo już też trener tutaj zaznaczał. Moje pytanie będzie dotyczyć tego, czy trener też spodziewał się tego, że w Motorze może dochodzić do takich właśnie sytuacji, gdzie będą łapane łatwo po prostu kartki przy tym pierwszym momencie, gdzie między innymi właśnie Samper złapał w takich momentach.
Znaczy jakby patrząc na tych zawodników, których my mamy w atakowaniu, no bo rozmawiamy o Filipie, o Benie, no to są zawodnicy bardzo eksplozywni, bardzo dobrze atakujący przestrzeń, czujący się w takiej grze i jakby no ciężko też jest ich zatrzymać i czasem jedynym rozwiązaniem jest kartka, no bo jeżeli policzymy wykluczenia właśnie na tych dwóch zawodnikach, no to z perspektywy jakby całego sezonu, licząc na to, ile razy graliśmy z przewagą jednego zawodnika, to tego było po prostu dużo. I myślę, że to jest też taka trochę nasze DNA i czujemy się w tym po prostu dobrze. Natomiast są oczywiście mecze, w których my próbowaliśmy grać w ataku pozycyjnym, więcej działań próbowaliśmy zrobić z piłką. Natomiast dzisiaj podjęliśmy po prostu taką decyzję i taka była strategia na mecz.